Że Francja wiecznie zadłużona, wiecznie nie ma pieniędzy. Czym to się różni od Francji dzisiaj? Oh, look how they massacred my boy! A, wielki wodny wymiot. <laughs> A byłaby szkoda, gdyby jakiś oportunista przyszedł i zabrał to, co zostanie. To było Free Company. <laughs> Szkoda, przykro mi. The Champion of the Joust. Ten event to jest zawsze bait, więc się przekonajmy. Francja w grze Europa Universalis 4 zaczyna jako jeden z najpotężniejszych krajów i dlatego, żeby mieć jakikolwiek challenge w tej grze, trzeba podbić 100 prowincji w ciągu pierwszych 50 lat. Co też dzisiaj zrobimy? Tak, proszę państwa, robimy to dzisiaj Big Blue Blob, czyli wielka, niebieska Francja. Może można to jakoś lepiej ułożyć. Przetłumacz mi proszę zwrot Big Blue Blob, zachowując pierwotną grę słowną. Podaj mi 100 możliwości. Pokaż, co potrafisz. Bezkształtny, błękitny behemot. <laughs> Błękitny, bujny balon. Błękitna bestia bezkształtna. Tak, to jest dokładnie to. Więc właśnie to będziemy dzisiaj robić. We shall be victorious. Dobra, zróbmy trochę matematyki. Musimy mieć 100 prowincji w Europie. W tym zaczynamy posiadając 20, ok? To jest jakiś początek. 12 mamy z wasali, których na pewno anektujemy. Zabierzemy w wojnie z Anglią wszystkie ich prowincje na kontynencie, co nam daje 8, plus zabierzemy im Pale, ale to zaraz będę liczył. Ponieważ przez to, że zabierzemy im Pale, podbijemy też Irlandię i to nam da 13 prowincji w samej tylko Irlandii. Bardzo chciałbym zrobić Burgundię i ją inheritować, ale są na moim rywalem i w większości przypadków jak zaczynacie będą waszymi rywalami, więc wątpię, że jestem w stanie to obrócić tak szybko. Może się to zmieni w trakcie gry? Zobaczymy. No dobrze, czyli z tego co policzyłem do tej pory tak zwanych pewniaczków wychodzi nam 59 prowincji, czyli 59 mamy pewniaczków, pozostałe 41 trzeba zdobyć. Gdybym wciągnął Burgundię, to ile mi to da? Burgundia to 23 prowincje. Okej. Szkocja ma 11. Jeśli przebijemy się do Szkocji, możemy robić łatwego claima na Norwegię i rzucić się na Skandynawię, co nam pozwoli przejść do Nowogrodu i tutaj łatwiejsze ziemię zdobywać. Więc ewidentnie najlepszym pomysłem będzie przebić się do Skandynawii i do ziemi rosyjskich, żeby jakoś rozkładać tę agresywną ekspansję, bo to będzie nasz największy problem, tak coś czuję. Dobra, no to zobaczmy. Mamy na rywala Anglię, Burgundię, niestety, Kastylię. <laughs> No tak, naszym sojusznikiem chce zostać praktycznie każdy. No dobra, zastanówmy się. Na pewno chcę Aragon. Mamy za dużo relacji. A, no tak, bo po prostu mogę zrezygnować z gwarancji na Szkocję. To jest bez sensu i tak. Dobra, wrzucimy też Royal Marriage dla Orleans oraz dla Armaniaka, ponieważ chcemy rozdać te same przywileje co zawsze. Zabrać ziemię. Okej, no i niestety tylko Orleans zrobi się nielojalny, ale to nie taki duży problem. Możemy go albo splakejtować. Nie, to jest tylko jeden ten.
Wrzucimy mu poprawę relacji i nic się nie powinno stać z tego. Wrzucimy też sobie Indebted to the Bourgeoisie i kupimy sobie... Tak, kupimy sobie Grand Company, bo Independent by nas za bardzo przeciułało. Dobra, i teraz czekamy sobie wesoło do 11 decembra. I teraz w tym momencie wypowiadamy wojnę Anglii o Reconquest. Nie czekamy na event, ponieważ chcemy mieć wojnę Reconquest, żeby taniej zabrać i mieć jak najmniej agresywnej ekspansji. Anglia i Portugalia to nie są przeciwnicy, na których będziemy potrzebowali więcej ognia. Wrzucimy też na naszą Grand Company, że Allow Attach i wrzucimy naszym subjectom, żeby byli supportive. I dzięki temu będziemy mieli bardzo silną drugą armię. Od razu też wrzucałem poprawianie relacji dla Orleans, żeby przez przypadek nam się nie uwolnili. Może dla pewności zrobię im to placate local rulers. Nie, nie, nic się nie stanie.
It was at this moment that he knew he fucked up.
No i dobra, no teraz skupmy się na prowadzeniu tej wojny. Prawie bym zapomniał. Fokus na admin, bo będziemy potrzebować, i militarny doradca. Well fuck. Dobra, jesteśmy znowu 11 grudnia, z tym, że tym razem splakatowałem Orleans, żeby byli lojalni, żeby uniknąć konsekwencji. No co to jest znowu, no?
A few moments later.
No. I można nie mieć zarąbanej Austrii na sojusznika? Można. Uuu, ekskomunika na Sabaudię. No tak, tylko że oni jeszcze są częścią Imperium. To nie jest wojna, którą mogę zrobić na szybko. Ale trzeba szukać takich opportunities, które mogą się trafić w losowych momentach w kampanii. W tym wypadku akurat z tej nie, ale czasem się może zdarzyć. Dobra, Siege Labourd w miarę szybko. Teraz fajnie było, jakbym mógł nie przechodzić przez kurde ich Noble Rebelsów, więc chyba poczekam, aż sobie pójdą. Wspaniale. Kastylia sobie pokonała swoich rebeliantów. Co tam mamy? Retake Gascony mogą być tańsi do wzięcia. Wydaje mi się, że to nie jest konieczne, żeby wziąć wszystko, czego potrzebuję, ale zobaczymy. Oho, dobra, armia Anglii została namierzona. No tak, stańcie kurde wszystkimi 41 tysiącami w jednej prowincji. Pewnie, czemu by nie? Dobra, chodź tu tymi 14 tysiącami, dojedziemy tych kurde Anglików. 45 tysięcy wojska w jednej prowincji. Dobra, luźna bitwa, bo mieli minusy. Dwa razy więcej wojska stracili niż ja. Bardzo dobra prognostyk, bardzo dobry. Wyłapałem ładny stack 9 tysięcy, to jest chyba Free Company. <laughs> To było Free Company. <laughs> Okej, ja mam tutaj na sobie 2, 6. Okej, dobra, luźno wchodzimy w nich. Macie minusy, nara. To oznacza czwartą bitwę wygraną przez Johna Burro, więc dostajemy za darmo armaty, które poprowadzimy do Lizbony. Postaramy się ich, kurna, nie stracić jak frajerzy. I lecimy dojechać Portugalczyków jeszcze. O, przytomnie spierdzielają. Dobra, przechwyćmy te armaty i doprowadzimy je do Portugalii. Niech ten stack mercenariesów siege'uje i traci manpower, a my pójdziemy znowu pobić Anglików i Portugalczyków, bo tak ładnie się rozdzielili. O, posiłki przyszły tutaj. Szkoda. O, Free Company. <laughs> Przykro mi. Pięknie, Lizbona zajęta i armia Portugalii zaraz zostanie zmiażdżona jeszcze na szybko.
Wzięcie paru prowincji od Portugalii nie byłoby głupie. Nie mogłem ich wziąć na Cobbler Regent, bo mają sojusz z Kastylią, ale to jest dużo agresywnej ekspansji. To nie, to bez sensu. Nie będę od nich nic brał. Pytanie, czy chcę wziąć od nich pieniądze osobno? To nawet brzmi jak niegłupi pomysł. Okej, nie weźmiemy Calais w tej wojny, przez to, że wziąłem rzeczy od Portugalczyków, ale to nie jest problem. Chociaż pytanie, czy jeszcze mamy Ticking War Score? Nie, nie ma co czekać. Im szybciej mogę zacząć wojnę w Irlandii, tym lepiej. Dobra, robimy tę misję, która nam daje trochę Crownland, zarąbiście. To nam dobije, no to ładnie, 17%, to całkiem git. Dobra, ale nie mamy czasu się cieszyć. Płyniemy tutaj łódką i od razu odprawiamy tych do Pale, gdzie zaczniemy. Powinienem pewnie zacząć robić już claimy wcześniej. Zastanawiam się, czy chcę wypowiedzieć tę szybką wojnę Bretanii. Niestety jest tutaj papież też w tej wojnie. Dobra, zróbmy szybką wojnę z Bretanią. No tak, wypowiedzmy im szybko wojnę, szybko siege'ujmy Avignon i wywalmy papieża, żeby przez przypadek nas nie ekskomunikowano. Dobra, mamy siege Avignonu poleciał. No, nie chcecie się poddać, no to chyba dojdzie do bitwy niestety papież. No co, speniałeś? Co jednak nie? Dobra, okej. My idziemy na ciebie, mordo. Albo nie. Idź sobie, papież. Chodźmy teraz stanąć na Rzymie. Bo myślę, że jak stanę na Rzymie, to papieżowi się odechce brać udział w tej wojnie. Dobra, i w międzyczasie transportujemy całe nasze wojsko do Pale, bo niedługo rozpoczniemy naszą inwazję w Irlandii. Dobra, i mamy claima na Leicester, który ma no, junior partnera Ofali, więc możemy akurat szybko ich pobić. Papa chce się poddać też, więc nara, nic od ciebie nie chcę. Dobra, koalicja jest pretty much nikt, więc sobie po prostu was anektujemy. Dobra, dowieziemy teraz resztę armii razem z armatami, co ważniejsze, do Irlandii. To przyspieszy znacząco tamte wojny. O, idealnie. Tyron ma sojusz ze Szkocją. No i teraz tak, do wojny ze Szkocją akurat trzeba się trochę przygotować, bo oni będziemy potrzebowali uzyskać supremacy w tym miejscu. Więc ja myślę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć dużych statków i raz, dwa, trzy, cztery galery. Chcę się upewnić, że będę miał supremacy tutaj i będę mógł przejść na luzie. Dobra, rozdzielamy jedna armata tutaj, druga armata tam. Czy chcemy ich wesprzeć? Nie, dajcie mi prestiż po prostu. O, pięknie, dostaniemy jeszcze czwartą technologię z innovativenessem, zarąbiście. Wspaniale. Liberty Desire wszystkich jest mniejszy niż 10%? Nie jest, ale w porządku, wezmę to. Dostajemy dodatkową relację, to nam się przyda. Zamiast papieżem szukać sojuszu z Ottomanami, żeby w razie koalicji, która, no bądźmy szczerzy, prędzej czy później się pojawi, mieć spokój. Dobra, wypowiadamy wojnę kolejnemu, Cobbler regentujemy Desmond, let's go. Dobra, Bujaszaka pierwsza aneksja, boom. No kurczę, dużo to War Exhaustion. Dobra, i anektujemy kolejne minory z Irlandii i wspaniale. Teraz akurat możemy zrobić szybko Seize Land. Niestety będziemy mieli parę rebelii, ale to nie problem. Ważne jest, żeby zabierać ten land jak najwięcej, bo Każde Seize Land daje nam możliwość wciągnięcia jednego apenaża naszego własnego francuskiego, więc musimy to zrobić 5 razy w najbliższym czasie. Jeszcze 3 tylko, więc w każdym razie trzeba to robić jak tylko można. Ormond nie ma sojuszników. Duża szkoda. Dobra. I bierze, wypowiadam wojnę Ulster razem z... Nie przeczytam tego. Clan Ricarde? W każdym razie Connacht prowincję. Ciekawe, jak bardzo to popsułem tę nazwę. Dobra, mamy claima na kolejnego. Wciągamy Sligo. Oni są strasznie porozdrabniani, jakby zwykle oni biorą sojusze razem ze sobą, więc może zrobić jedną dużą wojnę, albo może nie wiem, 3, a teraz kurde pierdylion trzeba ich robić. Dobra, wciągamy Ormond. Dobra, wciągnięci kolejni. Zobaczmy, co jeszcze chłopak wymyślił. Niebieski napęczniały nugat. <laughs> Wielki wodny wymiot. <laughs> Błękitny brejowaty byt. To jest chyba dobre, adekwatne. Bo zaczniemy robić claima na Szkocję i wypowiemy ją z ostatnim minorem, który ma z nimi sojusz po prostu. Dobra, i tym sposobem skonsolidowaliśmy praktycznie całą Irlandię. Całą? Nie! Jedna wioska Galów nadal sprzeciwia się imperium. Przez tę wojnę dopchamy się do Norwegii, co nam otworzy kolejny front w Skandynawii, co nam pozwoli potem przeskoczyć do Nowogrodu. I tak będziemy się świetnie bawić. Bo to jest technicznie jeszcze Europa. Dobrze. Całkiem nieźle poszło, bo już do 1453 mamy 44 prowincje, zaczynając z 20, więc jest git. Dobrze, nasz claim jest gotowy. Zrobimy na Ayrshire, to bez różnicy jest. Zobaczmy. Litwa by chciała sobie... Litwa jest niepodległa. Litwa ma sojusz z Nowogrodem. Aaaa, tak blisko, a tak daleko. No i wchodzimy do wojny, let's go. Dobra, szybko upadł fort tam, więc możemy sobie zabrać Tyrone. Czy Tyrone? Nie, Tyrone się nie zgodzi. No bo jeszcze mają tak dużo szans, żeby zostać niepodległymi. Jakby mają tyle armii, tak dużo armii i statki, wszystko może się zdarzyć. Bardzo dobrze to wygląda. Szwecja ma bardzo dużo wspierających niepodległość. Może wybuchnie ta wojna. Byłoby mi to bardzo na rękę. O, Tyron jednak zreewaluował swoją sytuację i stwierdził, że nie ma szans tego wygrać. Mądrze, mądrze. A teraz rozejrzyjmy się. Na pewno chcę wziąć te najbardziej badziewne prowincje, żeby jak najmniej mnie kosztowały. I taką, która graniczy z Norwegią. Kurde, tu już zaczynają wchodzić ziomeczki z cesarstwa do koalicji. Kto by pomyślał, jak wezmę tak? Nawet Austria by weszła, o Boże. Dobra, no ale zanim ta wojna się zakończy, Austria nie będzie chciała wejść, ale no to jest czas właśnie zyskać sobie sojusznika Ottomana i może kogoś jeszcze nawet. Myślę, Moskwa? Zobaczymy. Dobra, Dumfries jest zdobyte, wspaniale. O, stack wipe Szkotów, jak mi przykro. No to Carpet Siegius wlatuje. Dobra, stolica upadła, więc teraz poproszę mojego dyplomatę i zabieramy tyle. Kurde, ale teraz Austria wejdzie. Musimy poczekać do grudnia. The Champion of the Joust. Powiem tak, ten event to jest zawsze bait, więc się przekonajmy. Uuu, 6 w manewr.
Chyba mam flashbacki. Czy to jest 100 tradycji? Nie. Nie jest to 100 tradycji. Dobra, zaczął się nowy rok. Okej, Anglia. Oho. Dobra, weźmy na razie sojusz z Litwą. Chociaż... Tak, weźmy na razie sojusz z Litwą. O, Last Jousting Tournament, cool. To się przyda. Że mamy kolejny Seize Land. Niestety wszystkie estate'y są nielojalne, no ale trudno. Dobra, mamy 55 prowincji. To jest dobry początek, chociaż to jest też kwestia tego, że podbiłem wszystko, co było najprostsze do tej pory. Teraz będzie już tylko trudniej. <laughs> Dobra, mamy 190 relacji z Orleans. Zacznijmy go anektować. Na 404. No dobra. Chłopie z drogi. Dobra, anektujemy dwóch wasali. Czemu Burgundia? Anglia miała sojusz z Danią? No proszę, biedna Dania. Będzie bardzo osłabiona. Byłaby szkoda, gdyby jakiś oportunista przyszedł i zabrał to, co zostanie. Dobra, robimy naszego claima na Norwegię. Oho, no to zaraz poleci też Kastylia pewnie. Uhuhu. Boże, jakie dobre. Dobra, Kastylia już nie może wejść, więc walić w tym momencie to już chillera utopia. No, Burgundia jednak się rozmyśliła. Dobra, i teraz tak, wypowiadamy wojnę Norwegii. I super, do wojny z Norwegią nie chcieli przyjść, ale jak w wojnie jest już Dania, to nagle i Prowansja nie, ale Litwę chce w tej wojnie, trzeba ich wykorzystać do czegoś. Dobra, zapraszam panów do Norwegii. Dobra, powiem tak, dowieźmy jeszcze kolejne 12 tysięcy dowieziemy. Mam nadzieję, że Szwedzi zaraz spisują z tą Norwegią. Anglia wypowiedziała wojnę Szkocji. No sure, no z tą jedną prowincją to faktycznie będzie im ciężko się obronić przed wami. Dobra, Szwecja, proszę, kończ waść tę wojnę. Mam tylko 40 lat, żeby to zrobić, no. No, że Szwecja! Chciwy skurczybyku, no ile chcesz z tej Danii zabrać, przepraszam bardzo. Mordo! A! Po prostu nigdy się ta wojna nie skończy. Jezus. Dobra, chodźmy się wpierdzielić tam w ten do Sielandu statkami, bo może wtedy nie będą w stanie actually dojść do ich stolicy. Ej, to by było mega, jakby się udało. Ej, uciekają przede mną. Ej, zarąbiście. No nie, tylko nie Litwini przeszli, tylko za... Dobra, Szwedzi też mogą być, szybciej skończą tę wojnę. Brunszwik został HR Emperorem? <laughs> Kurde. Nagle podbój w cesarstwie stał się <laughs> bardzo prawdopodobny i możliwy. Austria jest no longer valid rival, no nie są cesarzem, no to nie są rywalem, no. Raczej. O, czekaj, skończyli waść. Może się zdziwiłem, co tak nagle się tutaj Szwecja pojawiła, ale tak skończyli. Zarąbiście. Dobra, zarąbiście. Litwini siege'ują im stolicę, a ja zaraz zacznę im siege'ować tu forty. Dobra, zerknijmy. Kurde, Szwedzi mnie skakowali od zarąbanego Nowogrodu. Gnoje. <laughs> Możemy wziąć Bornholm też pewnie. Zobaczmy, jakiś coś nie pasuje? Nie, git. Kastylia, Dania. Dobra, dobra, walić tam. No tak, zaczniemy robić claimy na Nowogród i poprawmy relacje z Polska by chciała sojusze. Poprawmy z Moskwą też relacje. O, tak, poproszę. Poproszę 60 relacji ze wszystkimi sąsiadami. To jest to, czego potrzebuję właśnie. Wspaniały event. Ale zarąbiście. Czy Moskwa... Wszyscy się zostaniecie ich sojusznikami? Nadal? Kurde. I Moskwę, i Nowogród mieć. No to kurde, to trzeba się postarać, Szwedzi, wam powiem. Mamy 70%, ja jeszcze nawet nie zająłem fortów żadnych tak realnie. No nie, przepraszam, mamy całą Brandenburgię okupowaną. No tak, to na pewno dużo nam daje. Dobra, się zgodzą. No, a, let's go. Tak, bierzemy wszystkie te prowincje. Tyk. Jest dobrze. Bardzo dobrze, nawet zaryzykuję stwierdzeniem. Powiem tak, dodajmy na wyspach, bo nie chce mi się tych wysp siege'ować. Jakby to jest bardzo nieedukacyjne, co teraz robię. Znaczy nie, to jest edukacyjne, bo mi się nie chce jeździć na wyspy, więc bardzo poproszę wszystkie wyspy. Anglia, Mameluki, Moskwa, Ottomani, Sabaudia. Nic mi z tego nie pomaga. Kogo Ottomani lubią? Mameluków. Kurde, Mameluki mi pomogą, bo dadzą mi wspólnego rywala z Ottomanami. I tak nie wezmą ze mną sojuszu teraz, bo są na wojnie. Polska weźmie ze mną sojusz, poproszę. Dobra, powiem tak. Mameluki jedynie z tego zestawienia mają sens, bo coś oznaczają dla mnie potencjalnie, czyli sojusz z Ottomanami. Spróbujemy zrobić claima na Szwecję i robimy też claima na Nowogród. Zobaczymy, co z tego pierwsze pójście. I pójście w Szwecję i pójście w Nowogród będzie trudne, bo Szwecja ma sojusz <laughs> Nowogród i Moskwę i Teutonic Order, a Nowogród ma Szwecję i Litwę. Czyli wojna z jednym oznacza wojnę z drugim tak naprawdę, prawda? Tak, bo Szwecja dołączy do Nowogrodu, a Nowogród dołączy do Szwecji. To nie będzie proste, nieważne jak to chcemy zrobić. Dobra, zajmijmy się właściwie kwestią Prowansji. Potrzebujemy im zbić dużo trustu za cały ten. No i mamy Provincial Question, bo mają relacji, Royal Marriage i co mają sojusz. I dostajemy It's Time to Unite i zostają junior partnerem. Czyli to jest PU. Kurde, ja myślałem, że zostają wasalem z tego, a nie PU. Kurde. No I guess będą pomocni, ale nie są to prowincje, które dostaję. No dobrze. Okej, no ale jestem trochę mocniejszy dzięki temu. Okej, mógłbym wziąć Ottomanów na sojusz i wtedy nie musiałbym się o nic martwić, o żadną pierdzieloną koalicję. Problem polega na tym, że Ottomanie nie przydadzą mi się w wojnie ze Szwecją w żaden sposób, nie dołączą do tego. Dobra, spróbujemy poprawić relacje z Moskwą i zbierzemy jakoś te favory. Nie wiem, spróbujemy coś tutaj wykminić, bo ta sytuacja Szwecji Nowogrodem jest dosyć patowa, a przynajmniej tak wygląda. Na ten moment nie mam jakiegoś dobrego rozwiązania. O, Moskwa się zgodzi na sojusz. No i teraz Moskwa już się nie dołączy do wojny ze Szwecją. No i teraz nagle sprawa się uprościła. Bo, ponieważ Moskwa nie dołączy też do mojej strony, ale spoko. Bo w tym momencie wywołamy Litwę. Jezu, no tak, no i po prostu wypowiadamy tę wojnę i lecimy po nich. Polska też by się dołączyła, jakby miała favory. I niedługo im wzrosną, więc w trakcie wojny to wejdzie. Czekamy na favory z Polską. No i do boju. Aż wziąłem pierwszą grupę ideową z wrażenia, że chyba uda mi się punktów starczy na to na luzie.
Dobra, pomyślmy. Quantity. Coś militarnego muszę wziąć, no bo pozostałe punkty są mi zbyt bardzo potrzebne. Quality. Quantity. Chyba quantity. Po prostu, żeby tego manpoweru mi już styknęło do końca, po prostu żebym się nie musiał martwić, myślę. Mamy favory, więc wypowiadamy z Polsko-Litwą. Jak to Moskwa? Co? Dobra, przepraszam, co się stało tutaj? They will probably not accept. A, bo jak zawołam Litwę tutaj, to zmieniacie zdanie. Okej, nie zauważyłem tego, dobrze, no to okej, no to a co jeśli wezmę Polskę, nie dołączyli, I teraz zawołam Litwę, okej, teraz nie dołączą, no to okej, dobra, spoko, mi pasuje. <laughs> To ja jest czasem tak łatwe do wyrolowania, że to jest kurda niesamowite. Dobra, cała prosta na Sztokholm, a potem pójdziemy na Finnmark i zajmiemy Nowogród. Okej. Orleans wciągnięte. Dobra, wywalmy te kompanie mercenariów i będziemy lecieli na zwykłym wojsku. Dobra, zostało Foix i Auvergne. Dobra, gdzie się podziała Szwecja? Bo ja widziałem, jak oni szli w tę stronę. Czy oni idą w stronę Polski? O, znalezieni. Gdzie idą? Tu Savolax. Okej, no to chyba idą do Polaków. Sakow, Sztokholm. Już? 105 dni. Bra. Manpower nie, weźmy morale. Jakbym potrzebował jakiegoś boosta ostatniego w wojnie ze Szwecją. Milan is succession. No i normalnie, zarąbiście byłoby sobie złapać Milan. Nie, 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 idźcie tędy, bo ja już widzę, że ci idą do nas na imprezę. Chcemy się odsunąć. Moskwa? Moskwa wypowiedziała swoją wojnę Nowogrodowi. No, w sumie czy ja im się dziwię? Kurde, bo nie mogę make it a core, naprawdę? Bo nie sięgam? Dobra, powiem tak, niestety chyba będę musiał pozostawić Nowogród Moskwie, bo nie mogę go wziąć bez wzięcia Finnmarku najpierw. Kurde. To jest głupie, bo nie mogę wziąć żadnych prowincji z Nowogrodu, dopóki nie wezmę Finnmarku, a ponieważ powiedziałem wojnę Szwecji, to muszę najpierw wziąć jej prowincję, więc innymi słowy nie mogę wziąć nic z Nowogrodu z tej wojny. A ponieważ Moskwa wypowiedziała im wojnę, to wątpię, że cokolwiek z nich zostanie. Dobra, powiem tak. Nie, nawet nie muszę im sojuszy. Po prostu zrobimy White Peace'a w takim razie, żeby mieć jak najkrótszego trusa i modlimy się, że zostanie coś blisko nas po prostu i tyle. Co innego zostało. Dobra, powiem tak, zrobimy też sojusz z Moskwą, bo jest szansa, że będę musiał im wypowiedzieć wojnę. Dobra, no i luźno możemy, zaakceptują nasz peace za dużo prowincji. Zobaczmy. Przed peace'em mamy 77 prowincji, po zabraniu połowy Szwecji mamy 92. 8 prowincji. Jesteśmy praktycznie tutaj już. Praktycznie tutaj. Let's go! Kolosalny kleks kobaltowy. Sinego smarka stos. <laughs> Tłusty turkusowy tłuścioch. Jap, jap. Nie, co? Nie to leci do Irlandii, tylko to leci do Irlandii. No dobrze, stańmy sobie na granicy i poobserwujmy, co się stanie z Nowogrodem.
Look how they massacred my boy! Będzie wojna z Rosją. Teraz już nic z tego nie stoi mi na drodze. No, więc proste, czekamy na claima w Moskwie. Czekamy, aż się zrobią nam kory i idziemy się napierdzielać. Austria mnie ogłosiła rywalem. Przepraszam, Austria, czy ty jesteś cesarzem? Nie, nie jesteś. To z czym do ludzi? Dobra, albo palić, to po co mam czekać, aż się kory zrobią tutaj, tak szczerze? W sensie, to nie ma znaczenia, czy się zrobią, czy nie zrobią. Ale mamy claima, mamy armię gotową, tak szczerze. A trusa mamy jeszcze. Dobra, dobra, ile? 2 lata. No tak, no to jak tylko trus się kończy, to jest jeden, co mnie ogranicza. Dobra, anektujemy Auvergne i zaraz jak poprawi nam się relacja, zanektujemy też Foix. Dobra, wrzucamy ostatniego na aneksję. O, tak, pieniądze. <laughs> Że Francja wiecznie zadłużona, wiecznie nie ma pieniędzy. Czym to się różni od Francji dzisiaj? Truce with Moscow ended. Wszyscy wiemy, co to oznacza. Czemu Polska nie? Dobra, Litwa sama mi wystarczy na luzie. Lecimy. No, czyżby mnie tylko ja wpadł na świetny pomysł ataku na Moskwę? No, oj, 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 no. No nie jest to najprostsza sytuacja Moskwa, <laughs> słuchajcie. Pierwsze rozbiory Rosji z Polski mokry sen. O Jezu, Kazań sobie pozwolił wziąć big chunk, że tak powiem. No dobrze. Dobra, mamy 99%, czyli możemy wziąć pół Moskwy, zarąbiście i korujemy. Dobra, teraz czekamy tylko grzecznie, aż się skorują i obwieszczamy nasze zwycięstwo. Palantynat. O Jezus Maria. No i granie pod Burgundian Succession jako pomoc w tym achievemencie jest strasznie, strasznie RNG. W sensie mamy 1480, no i ja nie byłem w stanie stać się na tyle potężny, żeby przestali być moim rywalem, no i przez to wpadli w unię personalną, kurna, z Palantynatem, który długo ich nie utrzyma. I mamy to! 28 czerwca 1481, Big Blue Blob zrobiony. Chciałem się cieszyć bardziej, ale tak szczerze myślałem, że to będzie trudne, a tak szczerze mam wrażenie, że zagrałem normalną grę Francją. Po prostu wybrałem bardzo ciekawą drogę ekspansji i miałem gdzieś to, ile mam pożyczek. No, bo poza zrujnowanym stanem finansowym i tym, że mamy jakieś, jesteśmy ponad 200 ponad governing capacity, to filara utopia. Nara.